Witam koleżanki i kolegów, jesteśmy tutaj w Katowicach na targach. Tutaj jest kolega Henryk Graca, który trzymają gołębie razem z Hubertem Borkę. Tu mi przywiózł te gołębie Porsche z dwóch stron. I tutaj chcę zademonstrować te gołąbki. Te gołąbki będę miał DNA robione. I tutaj może więcej powie na temat tych gołębi.
No, te gołębie są tu u nas bardzo drogie, wszystko, bo te gołębie bardzo dobrze chodzą i wyniki są bardzo dobre i je bardzo trudno dostać. No,
Te gołębie osiągają bardzo duże sumy, bardzo dobrze się spisują na różnych wspólnych gołębnikach. I nie tylko, tu masz z dwóch stron, tak? To są tak zwane inbredy, tak?
Tak, tak.
No.
To jest ojciec z córką.
Ojciec z córką tu są robione. Tych gołębi mamy tutaj 12 sztuk. Tu zademonstrujemy. A tu mamy też te gołębie Porsche na połowę. To są, co to za gołębie są? To są na prangę 520, tak tutaj widać? Tak.
To jest 520 albo ten Weltbeste też tam jest.
Welbeste, tutaj 520, Welbeste. A tutaj pokażę te gołąbki z tych Porsche. To były właśnie przywiezione. Te gołębie. Przepiękne gołębie. To są późniejsze, tak?
Te są późniejsze. Bo najpierw by musieli ciągnąć do rozpłodu, na lotę.
Tak. Także tutaj, jak tu widzimy, tutaj tych gołębi bardzo dużo jest przywiezionych, tych gołębie. Tutaj mamy z tych Porsche, tutaj te gołębie takie ważniejsze są. O, jak tutaj widzimy. No co, jesteśmy na targach. Tutaj te gołąbków, mówię, dosyć dużo my przywieźli. Ładnie się te gołąbki sprzedają tutaj od hodowców. Także myślę, że no dzisiaj jest piątek, także myślę, że to spokojnie jeszcze będziemy wyprzedawali. Dobra. O, tutaj mamy, te z jednej strony to są, tak?
To jest z jednej strony.
A tu mamy na przykład z jednej strony to jest Porsche na co?
Na Bulka Kitla.
Na Bulka Kitla, a z drugiej strony co tam jest?
No to, a tu masz 520. Aha, to jest po córce 520 na Porsche.
Okej, czyli wtedy, zobaczcie, tu popatrz. To, czyli mamy tutaj takie gołębie typowo takie szybkie. Także polecamy, ktoś jest chętny, to zapraszam do informacji 503 528 502 Robert Henkel. A tu zobaczcie, to są te Porszaki. Przepiękne gołębie. Myślę, że nie jeden będzie chciał takiej w hodowli mieć. Pozdrawiam, Robert Henkel.